Hejka, dziś mam dla Was pomysł na pyszne, treściwe i mega proste danie jednogarnkowe. Udka z kurczaka z warzywami i ziemniakami. Idealne, gdy chcemy szybko przygotować obiad dla całej rodziny. Na start doprawiamy udka przyprawą do kurczaka, czosnkiem i odrobiną oleju. Najlepiej zostawić mięso co najmniej na 30 minut, żeby nabrało smaku. Potem obsmażamy je na złoty kolor i odkładamy na bok. Do garnka wrzucamy cebulę, marchew, pietruszkę i paprykę. Podsmażamy, by wydobyć aromat i witaminy. Po chwili dodajemy łyżkę mąki, która zagęści sos. Dorzucamy pokrojone w kostkę ziemniaki, wlewamy bulion i wkładamy nasze podsmażone udka. Całość gotujemy pod przykryciem, aż ziemniaki zmiękną i smaki się połączą. Proste danie, które daje maksimum smaku i sytości, a wszystko w jednym garnku. Moja żona oszalała, kiedy pierwszy raz tych pysznych udek z kurczaka z warzywami i ziemniakami spróbowała. Kochani, jak zawsze zachęcam Was do wypróbowania tego przepisu, bo jest naprawdę zajepyszny. I uwierzcie mi, każdy z Was będzie na maksa zadowolony. Pozdrawiam i do usłyszenia.